Jeśli nadejdzie tej nocy, nie możemy być nieprzygotowani. Jak w istocie wyglądały zaślubiny w czasach Chrystusa, dalekie od współczesnych, romantycznych wizji i ceremonii, które znamy obecnie. Jakie brzemię spoczywało na młodej kobiecie i jej rodzinie, oczekujących na narzeczonego bez żadnej wskazówki co do dokładnego terminu jego przybycia. Przez wieki wyobrażaliśmy sobie związki kierowane głównie przez osobiste uczucia, indywidualne wybory i namiętne obietnice. Jednakże żydowski świat pierwszego stulecia funkcjonował na innych zasadach. Małżeństwo było integralną częścią przetrwania rodziny, wspólnego honoru i ciągłości życia. Młoda panna pozostawała w domu rodzicielskim, przygotowując się w ciszy, podczas gdy narzeczony pracował, gromadził środki i wyczekiwał odpowiedniej chwili. Żadna data nie była ogłaszana. Żadne bezpieczeństwo nie było zagwarantowane do ostatniego momentu. Zostań z nami do końca, ponieważ zrozumienie tego historycznego kontekstu całkowicie zmienia interpretację Ewangelii i może pogłębić twoją wiarę. W czasach Jezusa małżeństwo nie brało początku z uczuć, lecz z decyzji podjętych przez rodziny. Nie rodziło się ono z jednostkowego pragnienia, ale z potrzeby wspólnoty. Rodzice spotykali się, prowadzili dyskusje, oceniali potencjalne korzyści i zawierali formalne porozumienia, które miały wpływ na całe pokolenia. O przyszłości młodej kobiety nie decydowała ona sama, lecz mężczyźni odpowiedzialni za jej bezpieczeństwo i utrzymanie. Taki układ nie był postrzegany jako zniewolenie, lecz jako fundament porządku społecznego. W niestabilnym świecie, naznaczonym chorobami, głodem i przemocą, związek musiał najpierw oferować stabilność, zanim pojawiły się jakiekolwiek uczucia. Narzeczeni w większości przypadków ledwie się znali. Niektórzy widzieli się zaledwie kilka razy, inni znali się tylko ze słyszenia. Nie było prywatnych spotkań ani długich, romantycznych rozmów. Więź zaczynała się formalnie, na podstawie słowa danego między klanami, a dopiero potem rozwijała się we wspólnym życiu. To, co dzisiaj nazywamy miłością, było oczekiwane jako rezultat, a nie jako punkt wyjścia. Zobowiązanie wyprzedzało uczucie, przymierze poprzedzało bliskość. Władza rodziców była w tym procesie kluczowa. Oceniali oni reputację, stabilność finansową, zdolność do pracy i honor rodziny. Źle zaaranżowany związek mógł zrujnować cały ród. Błędny wybór oznaczał nędzę, publiczny wstyd i trwałe zagrożenie dla kobiety. Dlatego małżeństwo traktowano jako sprawę nader poważną, niemal uroczystą. Nie było miejsca na emocjonalną improwizację.
Przetrwanie mówiło głośniej. Ta formalna umowa przekształcała małżeństwo w prawdziwy sojusz społeczno-ekonomiczny. Łączyło ono nie tylko dwoje ludzi, ale dwa klany, dwie historie, dwie sieci wzajemnego wsparcia. W okresach kryzysu taka jedność mogła gwarantować żywność, schronienie i ochronę. W czasach stabilizacji umacniała więzi i poszerzała wpływy. Małżeństwo było strategią życiową, a nie symbolicznym gestem. Jednakże, zanim doszło do jakiejkolwiek uczty, należało uiścić cenę. Zanim można było w ogóle pomyśleć o jakiejkolwiek celebracji, istniał etap rozstrzygający i nieunikniony – wpłata wiana zwanego moar. Ta kwota nie była ani symboliczna, ani dobrowolna. Stanowiła publiczną demonstrację odpowiedzialności. Narzeczony musiał namacalnie udowodnić, że posiada realne warunki do utrzymania rodziny. Same słowa nie wystarczyły. Same intencje były niewystarczające. W świecie naznaczonym niedostatkiem zobowiązanie musiało być widoczne, mierzalne i powszechnie uznane. Moar nie był przekazywany pannie młodej, lecz jej rodzinie. Ten szczegół ujawnia logikę tamtych czasów. Rodzice zainwestowali lata w opiekę, wyżywienie i ochronę córki. Wiano uznawało tę odpowiedzialność, a jednocześnie służyło jako mechanizm przyszłej ochrony. Gdyby mąż zmarł lub porzucił żonę, ta suma wracała do niej jako minimalne zabezpieczenie bytu. Małżeństwo nie mogło skutkować bezbronnością. Musiało tworzyć trwałe bezpieczeństwo. Ten aspekt odkrywa coś fundamentalnego o tym świecie. Małżeństwo musiało zapewniać solidne podstawy ponad wszystko inne. Wiano nie było miarą uczucia, lecz publicznie przyjętego zobowiązania. Demonstrowało zdolność do utrzymania, ochrony i trwania, nawet gdy okoliczności stawały się niekorzystne. Zapłata moar niosła także ciężar społeczny. Od tego momentu narzeczony stawiał na szali swój honor. Mężczyzna, który złamałby to zobowiązanie, nie plamił tylko własnej reputacji, ale całej swojej rodziny. Umowa była jawna, obserwowana, pamiętana. Nie było miejsca na ciche porzucenie ani zapomniane obietnice. Wspólnota stawała się świadkiem tego paktu. To zobowiązanie było zapisane w dokumencie zwanym ketuba. To więcej niż zwykła umowa. Ustalała jasne obowiązki i określone oczekiwania. Utrzymanie, godność, troska i ochrona. Ketuba nie szukała emocji, lecz stabilności. I właśnie ta struktura pozwalała, by wspólne życie rozwijało się z ufnością w czasie. Od tamtej chwili młoda kobieta nie była już uważana za wolną. Mimo że nadal mieszkała u rodziców, była już związana prawnym zobowiązaniem.
I to właśnie w tej delikatnej przerwie między wpłatą wiana a zamieszkaniem pod jednym dachem rozpoczynała się najbardziej napięta faza całego procesu. Kiedy Moar został uiszczony, a ketuba podpisana, małżeństwo już istniało w oficjalnej formie. Zaręczyny w czasach Jezusa nie były przyszłą obietnicą, ale w pełni uznanym, legalnym węzłem. W oczach rodziny i wspólnoty ten mężczyzna i ta kobieta byli już złączeni. Nie mieszkali razem, nie dzielili tej samej przestrzeni domowej, ale zobowiązanie zostało już sfinalizowane. Jedyną rzeczą, której jeszcze nie było, był wspólny dom. Wszystko inne było już ustalone. Ten szczegół głęboko zmienia sposób, w jaki rozumiemy ten etap. Zerwanie zaręczyn nie oznaczało zmiany zdania, oznaczało unieważnienie małżeństwa. Separacja wymagała formalnego rozwodu ze wszystkimi związanymi z tym implikacjami prawnymi i społecznymi. Nie było marginesu na proste lub ciche wycofanie się. Przyjęte zobowiązanie miało realną wagę prawną i jasne konsekwencje publiczne. Zaręczyny były stanem ostatecznym, nie tymczasowym. W ramach tego związku wymagana była wierność. Jeszcze przed wspólnym życiem, jeszcze przed uroczystością, para była zobowiązana do wyłączności. Przymierze poprzedzało wspólne życie. Małżeństwo zaczynało się od zobowiązania, a nie od domu. Ta logika, tak odległa od współczesnego spojrzenia, wyjaśnia, dlaczego ten etap niósł ze sobą tak wielką powagę. Nie chodziło o emocjonalne oczekiwania, ale o przyjętą odpowiedzialność. To właśnie w tym kontekście opowieść o Marii i Józefie nabiera historycznej głębi. Odkrywając ciążę Marii w trakcie zaręczyn, Józef w sposób naturalny doszedł do wniosku, że został zdradzony. Było to jedyne rozsądne wytłumaczenie w porządku społecznym i prawnym tamtego czasu. Jego ból nie był jedynie emocjonalny, był to ból mężczyzny, który wierzył, że jego honor został pogwałcony, a zobowiązanie złamane przed Bogiem i wspólnotą. Zaręczyny były zatem małżeństwem bez domu, pełnym, uznanym i nieodwracalnym związkiem, który istniał przed codziennym wspólnym życiem. Przymierze zostało zawarte, ale nadal trwał interwał, który należało pokonać, zanim wszystko stało się widoczne i celebrowane. W czasie trwania zaręczyn narzeczona pozostawała w domu rodziców. Zazwyczaj miała między 12 a 14 lat. Choć bardzo młoda w naszych współczesnych oczach, była już wprowadzona w świat jasnych obowiązków.
Dzieciństwo kończyło się wcześnie. Od momentu zawarcia umowy każdy gest, każde słowo i każdy ruch były uważnie obserwowane. Jej życie wchodziło w okres zdyscyplinowanego oczekiwania, naznaczonego przygotowaniem i stałą czujnością. To przygotowanie nie było tylko symboliczne, dotyczyło ciała, zachowania i tożsamości społecznej. Młoda kobieta była instruowana przez starsze kobiety z rodziny. Częste kąpiele, pachnące olejki, pielęgnacja włosów i proste ozdoby były częścią tego procesu. Nie chodziło o próżność, ale o gotowość. Musiała być przygotowana na moment, gdy narzeczony przyjdzie po nią. Cała ta praca i cała ta uwaga musiały być bez zarzutu. Cała ta przygotowanie musiało być bezbłędne na ten decydujący moment. Ale co działo się naprawdę, kiedy oblubieniec ostatecznie postanowił, że nadszedł czas, by wypełnić swoją obietnicę i zabrać ukochaną? Te przygotowania miały na celu ukazywanie nieskazitelnej godności, czystości i szacunku. Kluczowym, najbardziej stresującym elementem tego etapu było oczekiwanie bez żadnego ustalonego terminu. W przeciwieństwie do dzisiejszych ceremonii nie istniał żaden wpis w kalendarzu. Pan młody miał powrócić dopiero, gdy jego dom będzie całkowicie ukończony, a wszystkie warunki w pełni zrealizowane. Narzeczona wiedziała na pewno, że nadejdzie, ale moment pozostawał tajemnicą. Ta niewiadoma regulowała każdy dzień jej życia. Sen, praca, rozmowy, nawet chwile wytchnienia. Wszystko działo się pod ciągłą świadomością, że ta konkretna noc może okazać się tą decydującą. Lampy musiały być pełne, szaty gotowe, a uwaga bezustannej. Czuwanie nie było obowiązkiem jedynie rodziny, czuwała cała społeczność. Sąsiedzi bacznie obserwowali, plotki krążyły, a reputacja wszystkich wisiała na włosku. Nawet najmniejszy brak ostrożności mógł wywołać podejrzenia, które trudno było później usunąć. Wierność wymagała dowodzenia w nieobecności, nie w codziennym byciu razem. Było to napięte, milczące wyczekiwanie pełne nadziei. Nie da się przeoczyć, jak doskonale Jezus wykorzystał ten specyficzny scenariusz w swoich przypowieściach. Kiedy mówił o pannach młodych, palących się lampach i ciągłej czujności, nie tworzył on abstrakcyjnych, poetyckich obrazów, lecz opisywał namacalną rzeczywistość, którą każdy znał z własnego doświadczenia. Ten okres oczekiwania uczył gotowości, odpowiedzialności i niezłomności. Aż wreszcie, w chwili, kiedy nikt się tego najmniej spodziewał, nocną ciszę przerywał niespodziewany hałas.
Kiedy w końcu czas wyczekiwania się kończył, nic nie było zapowiadane wcześniej. Oblubieniec nie wysyłał wiadomości, nie ustalał godziny, nie posyłał posłańców. Po prostu wychodził, zbierał swoich najbliższych towarzyszy i kiedy zmierzch opanował już wioskę, rozpoczynał drogę do domu narzeczonej. Ten moment oznaczał definitywne przekroczenie granicy między obietnicą a jej spełnieniem. Nie było już powrotu do tego, co było wcześniej. Pochód ślubny sunął wąskimi uliczkami oświetlony blaskiem pochodni. Drżące światło rzucało niestabilne cienie na kamienne mury, podczas gdy odgłos kroków odbijał się echem od nierównego podłoża. Wznosiły się proste, powtarzające się pieśni, którym towarzyszyły klaskanie i prymitywne instrumenty. Cisza nocy ustępowała stopniowo, jakby budziła się sama wioska. Drzwi się otwierały, ludzie wychodzili na zewnątrz. Wszyscy wiedzieli, co oznacza ten dźwięk. Powietrze wypełniało się zapachem palącego się oleju. Ciepło płomieni kontrastowało z chłodem zmierzchu. Muzyka płynęła bez pośpiechu, ale i bez ustanku. Orszak nie szedł ani zbyt szybko, ani powoli. Posuwał się z determinacją, świadomy swojego celu. Każdy krok przybliżał pana młodego do chwili, która kończyła okres oczekiwania i rozpoczynała nowe życie. W domu narzeczonej atmosfera zmieniała się radykalnie. Napięcie wynikało nie ze strachu, lecz z wielkiej nadziei. Czas zdawał się zagęszczać. Odległy dźwięk głosów stawał się coraz bliższy. Nie było już miejsca na jakiekolwiek poprawki w ostatniej chwili. Wszystko, co miało być gotowe, musiało już być. Noc nie pozwalała na korekty. Kiedy pochód w końcu docierał na miejsce, otwierające się drzwi symbolizowały nie tylko wpuszczenie gości, ale przejście przez bramę na oczach wszystkich. Narzeczona była wołana, podnoszona, wyprowadzana na zewnątrz. I w tej jednej chwili cała wioska pojmowała, że obietnica właśnie przestanie być jedynie słowem. Droga prowadziła teraz do miejsca, gdzie miał zostać symbolicznie wzniesiony nowy dom. Choć tylko na chwilę pod prostym zadaszeniem, i to właśnie tam, pod tym namiotem, miały zostać wypowiedziane starożytne słowa, a zobowiązanie miało być przypieczętowane na zawsze. Orszak nie zatrzymywał się, docierając do domu. Prowadził narzeczoną do prostej, ale głęboko symbolicznej przestrzeni. Kupa. Nie była to ani świątynia, ani ołtarz. Był to baldachim podtrzymywany przez kolumny lub rozciągnięte tkaniny, otwarty z każdej strony, widoczny dla wszystkich.
Chupa symbolizowała nowy dom, który właśnie powstawał. Nawet będąc tymczasowa, reprezentowała oficjalny początek wspólnego życia. Tam, w obliczu rodziny i całej wspólnoty, związek stawał się jawny. Nie odbywała się formalna ceremonia religijna, jaką znamy dzisiaj. Nie było kapłana prowadzącego długi, ustandaryzowany rytuał. Centralnym punktem były błogosławieństwa. Rodzice, starsi krewni i przywódcy rodzin wypowiadali prastare formuły, pełne życzeń płodności, dobrobytu, wierności i ciągłości. Błogosławieństwo nie było odgrywaniem sceny, było poważnym przywołaniem przyszłości tej pary. Wszyscy słuchali i wszyscy mieli zapamiętać te słowa. Po błogosławieństwach związek był dopełniany. To nie był ukryty ani mało istotny szczegół. Konsumpcja małżeństwa potwierdzała, że małżeństwo zostało zrealizowane. Od tej chwili nie było już obietnicy ani okresu przejściowego. Była rzeczywistość. Małżeństwo przestawało być kontraktem, a stawało się wspólnym życiem. To, co zostało ustalone, opłacone i przyrzeczone, teraz się spełniało. Ten moment definitywnie cementował związek. Społeczność uznawała go, rodziny się radowały, więź była pełna, chroniona i szanowana, lecz na tym małżeństwo się nie kończyło. Wręcz przeciwnie. Ta noc była zaledwie początkiem czegoś znacznie większego, bardziej widocznego i przedłużonego. Po uroczystym przypieczętowaniu związku pod chupą, małżeństwo wchodziło w najbardziej widoczną i długotrwałą fazę – wesele. W przeciwieństwie do krótkich, współczesnych uroczystości, bankiety weselne w czasach Jezusa trwały 7 dni, a czasami, w zależności od zamożności rodziny, mogły się jeszcze przedłużyć. Nie było to wydarzenie prywatne, lecz ogólnospołeczne. Uczestniczyła w nim cała wioska. Jedzenie, picie, śpiew i taniec były częścią zbiorowego zobowiązania do publicznej radości. Odpowiedzialność za te celebrowanie spoczywała głównie na panu młodym. To on musiał zapewnić wystarczającą ilość jedzenia, wina i gościnności na wszystkie dni uczty. Porażka w tym zakresie nie była drobnym niedociągnięciem. Reprezentowała głęboki wstyd społeczny. Przerwane lub ubogie wesele naznaczało początek małżeństwa publicznym upokorzeniem, poddając w wątpliwość zdolność pana młodego do utrzymania swojego domu. Honor, tak pieczołowicie chroniony do tego momentu, mógł zostać utracony w ciągu kilku chwil. I właśnie w tym kontekście epizod w Kanie Galilejskiej staje się kluczowy. Kiedy kończy się wino, nie mamy do czynienia ze zwykłą domową niedogodnością.
To poważny kryzys społeczny. Brak wina groził wystawieniem pana młodego na pośmiewisko przed całą społecznością. Stawką była nie tylko kontynuacja zabawy, ale reputacja nowo powstałej rodziny. Dokonując tam swojego pierwszego publicznego cudu, Jezus nie wybrał świątyni, synagogi ani pałacu. Wybrał wesele. Wybrał domową uroczystość. Wybrał moment, w którym honor ludzki był bliski zniszczenia. Przemiana wody w wino nie tylko ratuje celebrowanie, ale przywraca godność, obfitość i szczęście. Najlepsze wino pojawia się wtedy, gdy wszystko wydawało się być na skraju załamania. I w ten sposób, pośród wina, radości i odzyskanego szacunku, małżeństwo przestaje być tylko dawnym obyczajem, a zaczyna odsłaniać wieczne prawdy, które niosą echo daleko poza granice tej wioski. Na koniec zastanów się. Obserwując zaślubiny w czasach Jezusa, dostrzegamy, że nie były to jedynie starożytne rytuały, lecz struktury podtrzymujące życie, rodziny i nadzieję. Kontrakty, opłaty, wyczekiwanie, biesiada i honor tworzyły język, którego Bóg użył do objawienia wieczystych prawd. Chrystus przedstawił się jako oblubieniec, ponieważ wszyscy rozumieli ciężar tej obietnicy, prawdziwe zobowiązanie, pewny powrót i przyszła radość. Wiara chrześcijańska rodzi się z tej logiki spełnionego przymierza, a nie z przemijających emocji. Kościół czeka, ufa i przygotowuje się, mając pewność, że historia zmierza ku ostatecznemu spełnieniu. Zrozumienie tych tradycji nie tylko rzuca światło na Ewangelię, ale umacnia naszą dzisiejszą ufność. A jeśli ten film umocnił Twoją wiarę i poszerzył Twoje biblijne rozumienie, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij to nagranie. Napisz w komentarzach, co najbardziej przykuło Twoją uwagę i pomóż tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, abyśmy razem wzmacniali naszą wspólnotę wiary. Do zobaczenia w następnym filmie i niech Bóg Ci błogosławi.